Siema. Tu Dawid. I oczywiście mój, mój pomocnik.
Siema, stary.
Moja stara cholera tutaj.
Dobra, chodź, chodź. Chodź, stary.
Tutaj.
Dobra, to...
Tu, tu oczywiście ten pizzerman, za którym chodzę. Pokaz- I dzisiaj pokazujemy wam sekrety. Pierwszy sekret to oczywiście można wyjść poza mapę.
No, dobra,
Stary, wchodź do, do, do kręgu.
dobra, jestem zapraszam też.
Że można... Ale je, mamy jeszcze jed, mamy jeszcze kilka sekretów, ale to już wam pokażemy w grze.
Ej, dobra.
Więc poczekamy, aż się załaduje.
Ej, ej, a kto który pokaże?
Jesteśmy.
Ej, dobra.
Obaj pokażemy, bo muszę, to u mnie się tylko nagrywa.
Ej, no. Ej, no w sumie chyba tylko jeden jeszcze mamy, co?
Mhm.
Nie licząc tego, żeby się...
Dobra. Ładuje się. My czekamy.
Ej, ej, ale pomijamy, pomijamy, bo ten, bo to będzie takie trochę, bo to, bo to będzie takie debilskie, że my będziemy tak czekać.
No, no, no. Hm.
Ej, a jaki masz karton, bo ja mam ze blue.
Ja nie, ja nie, ja nie spra- ja tu nie patrzyłem. Spa patrzę już. Patrzyłem, bo nie patrzyłem.
Ty mi na inwentarz. A, a ty miałeś ze greenem.
Greena.
Ten.
Green.
Ej, ja mam ze blue i ze orange'em, a ty masz ze greenem.
Dobra, pomin, pominie, pomijaj.
Ja pominąłem.
Dobra, widzę. Sklep. Um, zobaczmy, co mamy w sklepie. Cholierka tajemnica. Mogę kupić Moai. Dobra, kupujemy.
To już były, jak dołączyłem wcześniej.
O Jezu! Niezwykły!
Nawet, nawet ty nie uwierzysz, jak to się wygląda.
Jak?
Patrz!
No patrzę.
Czekaj, czekaj.
Tu.
Czekaj. Ten na sobie na swoim zobacz. O, widzisz? O ten! Widzisz? O ten!
Chat skip? Ej no! Jaki napakowany gór.
<laughs>
Chłop.
Je, jeszcze, jeszcze, jeszcze ma takie dziwne ubranie. Dobra, ty, tym, ty, tym się nie przejmuj akurat.
Bum bum. Czym?
No bo przecież to nie przyszli dlatego, żeby oceniać po wyglądzie. A czemu teraz się do kartonu w ogóle nie zachować?
To będzie zabawa.
Stary, stary, my będziemy się bawić.
Pójdę po gówno. Pójdę po gówno.
Dobra, dobra, no pierwszy, pierwszy, pierwszy.
Ty, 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 ty.
Pierwszy jestem, jestem pierwszy. Ej, bekon jest za mną. Bekon jest tuż za mną.
Ty, on odpalił kartę, więc ja jestem z tobą. Bingo bell. Rozdzielamy się.
Dobra, to sobie pozbieramy trochę. Dobra, Dawid, dobra, to ja ci pokażę, gdzie to się było. Gdzie ty jesteś?
Dobra, nieważne, poczekajcie.
Dobra, idziemy do Artura, bo on wie, jak zrobić ten secret.
Dobra, to chodź, chodź, chodź.
Idziemy z Arturem. Widziałem blue, więc się chowaj w karton.
A tam green jest. O kur... Ej, miałeś naprawdę rację.
Mówiłem.
O kur... Ej, uciekaj, uciekaj, bo tu green... Dobra, tu, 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 tu. Bo green, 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 green. Uciekaj! Spieprzaj, spieprzaj, spieprzaj.
Którędy on przyjdzie?
Spieprzaj.
Green kogoś zjadł.
Właśnie wiem. Ej, dobra, to, dobra, to przejdź tamtędy. O kurwa, blue widzę. Ej, blue jest, um, blue jest tam, tam obok zamku. O kurwa. Nie! Musiałem, musiałem, musiałem.
To spierdalaj.
Cholera. Nie! Wiesz czemu wylazłem z kartonu?
No.
Bo by mnie green zjadł.
Tam jesteś.
Ale była beka. Ej, to, ale to nie tutaj, tam się robi tą sztuczkę. Dobra,
O, gdzie widzę Greena?
no tam, tam pod mostem. Pod mostem.
A, to jest tam przy moście.
No, tutaj pod most. O cholera. Blue mnie goni.
Chowaj się w karton.
Dobra, tu mnie nie złapie.
On jeszcze mnie tu na... cię nie zła.
Cholera. Och, on mnie prawie dotknął. O stary.
Ja to czekam, aż Green odejdzie, bo kurwa to się błąka.
Ej, o to le... Ej, Blue, ta, Blue tam w las, gdzie ja chciałem.
Mhm.
Na chwilkę. A w ogóle czemu Blue się umie schować?
Pier... O, pierdol!
Nie, rozpieprzaj, rozpieprzaj.
Teraz na mnie się rzucił.
Teraz to nie widzi. Ej, uważaj, bo tam green jest. No wyszła to się green nawet nie złapie. Tutaj, dobra, to, to idziesz tam pod most. Bo ja tu pod mostem. Dobra, ale tam green jest, tam green jest.
Wiem.
Cholera.
Idzie.
Cholera.
Już dużo żarówek, chyba z pięć. Gdzie pod mostem?
Tu.
O cholera, on akurat jest pod mostem.
No właśnie. Ja tutaj weszłem, bo się boję, bo się bałem, że on we mnie wejdzie właśnie.
Holibeczka.
Ale beczka, ej, no chyba nie będziesz pod jego łapy przełaził, bo tak cię zje.
Dobra, jestem pod mostem.
Dobra, chodź, chodź.
Gdzie?
Tu, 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 szybko, szybko, bo tu blue jest. A dobra, nieważne. Tędy, o, wejdź, wejdź, wejdź. Bez kartonu, bez kartonu, bez kartonu. Dobra, nieważne.
No to...
Chodź.
No?
Tu, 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 tu. Na kamień wejdź.
Tu?
I tu, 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 o tak, o tak.
Jak?
No tak, o tu. No tędy, tędy, Dawid. Tędy kap na kamień.
Jak ty tędy się...
No ale patrz, bo tu tak trzeba.
O!
Dobra, i teraz no, tak, o tak, o.
Tędy?
No.
O!
Widzisz? O tu, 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 tu.
O ku... Ej! Ej, patrz!
Patrz, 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 chodź.
Patrz!
Ale chodź.
Patrz, to da się jeszcze wyżej.
Chodź, ja tam wejść, wej. Ja tam umiem wejść, ale nie tędy.
Chodź, ale tu jeszcze wyżej można.
Jezu, ja umiem tam, też tam umiem wysoko wejść.
Dobra, dawaj.
Hm.
Tu, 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 tu. To jest gniazdo tego.
Tu.
O tu, o tu, o tu.
To jeszcze go nie ma.
Tu, tu.
Tu.
Tu, mo tu można sobie na domek tu wejść, o. Blue mnie widzi, mam to w dupie.
Ojeju.
Ciebie też wyrzucę.
Ja. Nie, nie. Ja pier, zbagowaliśmy grę.
Nie bagowaliśmy, ja tak mówię.
Mam jeszcze chyba jed- kilka mitów, ale to nie w tej grze. Widzicie, jak Artur ucieka.
Nie uciekam, ja chcę do ciebie wejść po prostu.
Jak ty tędy wlazłeś, co?
Jak tędy, jak tędy.
No tak.
Pa, ej, pa, pa tutaj siedzę. Idę.
Ktoś już zdechł.
Właśnie ja też tak wiedziałem. Gdzie ty, gdzie ty jesteś? Gdzie ty wlazłeś? Gdzie ty jesteś?
Ej, słuchajcie, widzowie, przypadkiem znalazłem...
Widzicie? Gdzie ty jesteś?
Jestem w kamieniu! Ty, jestem w kamieniu! O pierdolę, jest...
A, ty w kamieniu! O kur... Ej, Dawid, Dawid, pra, prawie Blue na ten dom wlazł. On to prawie wlazł.
Ja tu w kamień... Ja tu utknąłem!
Ej, o stary, o, Dawid, uwa uważaj, bo on tam próbował na chwilę do ciebie wejść tam do kamieniu.
Aha.
Wiesz?
Cholera, ja tu utknąłem, stary. Ej, a, ej, a może to się da zrobić tą sztuczkę z kartonami?
Ale ja tam chyba nie wejdę, wiesz? A jak ty tam wlazłeś?
Normalnie.
Tak? Jak ty tam gówno robisz?
Tędy.
Nie, tędy? Ale nie, bo tak sobie poza mapę spadł. A tutaj jesteś! Jednak nie spadnę poza mapę.
Dobra, dawaj.
Dobra, dawaj.
Spróbujemy.
Nie, na mapie się nie da tak robić.
Ja pierdolę.
Jak stąd się wychodzi?
Stój.
A to tak się wy... wychodzi stąd.
Nie, tędy się nie da.
No, wy, wy, wylazłem wtedy stąd.
Nie, bo my jesteśmy teraz w kamieniu.
A, A jednak. Ej, ale my mamy żarówki, to jest najgorsze.
Ej, bez kitu.
Też mam.
Dobra, to chyba mieliśmy pokazać.
My tylko my jesteśmy w serwerze? Tylko ja i tamten dziwny i ty jesteśmy na serwerze. O jest. To tam pod mapę. Chcesz pod mapę wpaść?
Dobra. No.
To, to jakoś spróbujemy pod mapę wleźć.
Dobra, e, dobra, chyba to byliśmy po to, żeby pokazać wam mity. Więc teraz przejdziemy do dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie, co?
Cholera. Poczekaj, poczekaj tylko. Ja tu miałem jeszcze jakąś, żeby pod mapę spaść.
Dobra.
A dobra, już, dobra, coś powiedziałem, to, wie, to już wiedzą.
Pa, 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 pa.
Ej, poka pokażemy im, co pod mapą jest.
Pa. Jasne.
Dobra, to musimy chyba wyjść i znowu dołączyć, co?
Nie, nie trzeba.
A jak, no to jak stąd wyjdziesz?
Dobra. Strak. Kończymy. To były po prostu dwa mity. Spierdalamy.